Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszą sesję mamy pytanie, czy Polacy są zdrowi? Jestem przekonany, że odpowiedź jest jedna, ale no i rozmaicie można ją zacząć. Ja może mm, rozpocznę od tego, że przeciętny mieszkaniec bardziej rozwiniętej części świata jest istotą zdrową. Może to dziwić w obliczu wszechobecności chorób i, i, i rozmaitych zagrożeń. No ale choroba nie jest równa chorobie, i, a za stan pożądany nie możemy tylko uważać ideału, a sytuację przeciętną właśnie. Może, żeby uniknąć dość kłopotliwej definicji zdrowia, posłużę się bardzo prostym mechanicznym modelem, podkreślając to, że no, tak jak w samochodzie sypią się drobne części, tak i w ciągu całego naszego życia, także no, ciągle mamy jakieś choroby ostre, przechodzimy albo też niezbyt groźne schorzenia przewlekłe, takie jak zapalenie zatok czy ucha, nosimy okulary czy wkładki, a, a zapisują nam środki uspokajające. Oczywiście zdarzają się już od bardzo wczesnego wieku poważne choroby i ciężkie w skutkach urazy, ale organizm ludzki zwykle pracuje względnie sprawnie do jakiejś połowy lat pięćdziesiątych, dzięki temu, że funkcjonują prawidłowo główne podzespoły tego organizmu, takie jak silnik i inne no, życiowo ważne nośniki funkcji organizmu. Po, po tym czasie zaczyna się problem bardziej różnicować i są ludzie, którzy szybko no, tracą siły i zdrowia, ale także i tacy, którzy No, bardzo długo potrafią zachować sprawność umysłu i ciała. Nasz na dzisiejszy etap jest taki, że żeśmy no, jako tako opanowali choroby o zasięgu epidemicznym, zwłaszcza ostre, natomiast y, mamy y, problem y, wzrostu ilości chorób tak zwanych nieszczęśliwie zwanych cywilizacyjnymi, typowych dla drugiej połowy życia, y, na pewno mające, mających u swojego podłoża element genetyczny, ale z, no, z pewnością ich kariera nastąpiła z, z powodu środowiskowych tutaj jakichś zagrożeń. Niektóre z nich znamy, jakkolwiek są to z reguły złożone sprawy. Można to zilustrować na przykład karierą choroby niedokrwiennej serca. Choroba bardzo groźna, ale poprzednio, jeszcze na początku naszego wieku była rzadką chorobą. Jej kariera no, datuje się od mniej więcej końca pierwszej wojny światowej.
Mówi profesor Leszek Ceremurzyński, dyrektor Instytutu Kardiologii.
Mam mówić w ciągu kilku minut Państwu o, o chorobach serca. Oczywiście temat jest to na długi wykład, ale może spróbujmy powiedzieć o najważniejszych sprawach. Wszyscy wiemy, że w Polsce narasta epidemia chorób serca. Mówi się, że jest to jakby odprysk cywilizacji, ale nie możemy się z tym zgodzić, opierając się na obserwacji reszty świata. Tę cywilizację współczesną rozwinęły bardziej inne kraje, jak na przykład Stany Zjednoczone czy inne kraje Zachodu, które także spotkały się ze zjawiskiem epidemii chorób serca lat temu wiele, ale umiały tę epidemię ograniczyć i ją skutecznie zwalczają. Polska w tej chwili, w Polsce narasta epidemia i my musimy nauczyć się ograniczyć tę epidemię i ją zwalczyć, aby ją następnie zwalczać. Jak wiemy, główną chorobą serca jest choroba wieńcowa, która doprowadza często do zawału serca. Jest to problem miliona Polaków. Prawie milion ludzi w Polsce choruje na chorobę wieńcową i prawie sto tysięcy ludzi rocznie zapada na zawał serca, bardzo ciężką chorobę. Co powoduje tę chorobę? Trzeba wiedzieć, żeby unikać tej choroby. Powoduje wiele rzeczy, ale do najważniejszych rzeczy usuwalnych należy nadciśnienie tętnicze. Jest to choroba czterech milionów Polaków. Przy czym trzeba powiedzieć, tylko mniej więcej połowa ludzi wie, że ma nadciśnienie. A jak nie wie, że ma nadciśnienie, to przez lata całe większe ciśnienie krwi powoduje zniszczenie naczyń i w rezultacie albo zawał serca, albo wylew krwi do mózgu. A więc proszę Państwa, cztery miliony ludzi ma nadciśnienie, połowa tylko ludzi wie o tym, a leczy się niestety nie więcej niż dwadzieścia procent.
Także jest to wielki jeden czynnik ryzyka, który można usunąć przy świadomości tego czynnika ryzyka i jego grozy. Nadciśnienie tętnicze. Na drugim miejscu z przyczyn usuwalnych bym postawił palenie tytoniu. Jest to może zaskakujące dla Państwa, że ja, mówiąc o najważniejszych przyczynach chorób serca, tak wysoko plasuję ten element, tę używkę, palenie tytoniu. Najpoważniejsze kliniki i laboratoria świata udowodniły bardzo, bardzo wyraźnie, że rzeczywiście jest to czynnik ryzyka chorób serca, bardzo poważny. Także obok moich kolegów onkologów, którzy widzą w paleniu papierosów główny czynnik ryzyka wystąpienia raka płuc, palenie papierosów jest to jeden z najważniejszych czynników prowadzących do wystąpienia ciężkiej choroby serca. W naszym kraju pra- pali prawie siedemdziesiąt procent populacji. Inne kraje, które się zorientowały, jak bardzo groźny jest to nałóg, na przykład Stany Zjednoczone, doprowadziły do ostrego spadku, do dużego spadku ilości palaczy do mniej więcej trzydzieści procent populacji. I mają sukcesy, jeśli chodzi o profilaktykę chorób serca. Więc palenie papierosów u nas niestety dramatycznie, dramatycznie rozpowszechnione. Wreszcie em, powiedzmy, co by trzeba zrobić w kraju, żeby ograniczyć epidemię, która jest bardzo, bardzo narastająca. I tak, gdybyśmy chcieli popatrzeć na liczby, popatrzmy <clears throat> na tę planszę. To są plansze przygotowywane do wykładu dla studentów. Widzimy tutaj, że em, jeśli byśmy stan zachorowań w roku sześćdziesiątym dziewiątym przyjęli za sto procent, to Polska w ro-, w kilkanaście lat później ma ogromny przyrost. Obecnie ta linia jeszcze idzie bardziej do góry. Natomiast inne kraje, jak widzimy, mają, notują spadek tego przyrostu. A więc bardzo silny wzrost chorób serca w naszym kraju w przeciwieństwie do innych krajów. Jeśli chodzi o możliwości zwalczania epidemii, to oczywiście musimy mieć środki. My, lekarze, musimy mieć środki do zwalczania epidemii, ale tu muszę od razu powiedzieć, że żadne największe środki, nawet państwowe i inne, nie pomogą, jeśli ludzie sami będą doprowadzali się do ciężkich schorzeń. I tu wracam znów do tego nadciśnienia, którym się nikt nie interesuje, i do palenia papierosów, i do alkoholizmu. Jest to trzecia grupa przyczyn, ba-, trzecia grupa spraw bardzo istotnych dla chorób serca. Jakie mamy środki? Środki mamy niedos-, niewystarczające i musimy mieć większe środki, tak z budżetu państwowego, jak i z budżetów innych. Jakich to innych budżetów? A to, a to z przemysłu, bądź z, bądź z, ze świadomości ludzi powinny wychodzić inicjatywy wspierania służby zdrowia. Myślę tutaj o różnych spółkach, firmach prywatnych, o wreszcie darowiznach ludzkich. Na całym świecie Budżet służby zdrowia składa się z różnych elementów. Oczywiście głównym elementem jest państwowy budżet, ale także są budżety innych, innych organizacji i ludzi prywatnych. Wtedy wspólnym wysiłkiem możemy ograniczyć epidemię chorób serca. Popatrzmy, jak jesteśmy bardzo ubodzy w, w kardiologii polskiej. Badania diagnostyczne możemy wykonywać mniej więcej w dwudziestu procentach potrzeb. Leczenie operacyjne zaledwie w piętnastu procentach potrzeb. Także osiemdziesiąt pięć procent ludzi nie może być zoperowanych, gdy muszą być zoperowani z powodu choroby serca. Rehabilitacja w niewielkim procencie. Leki sami nie wiemy właściwie, w jakim procencie mamy dostateczną ilość leków w przypadku chorób serca. A wreszcie łóżka szpitalne. Widzimy, że u nas chorzy leżą w korytarzu, co jest zupełnie niezwykłe, to zupełnie jakby, jakby zdrowego człowieka wysunąć z jego mieszkania na korytarz domu, gdzie mieszka, i chcieć, żeby się dobrze czuł. Człowiek chory, w dodatku jeszcze uplasowany na ruchliwym korytarzu szpitalnym, z trudem się leczy. A to jest obrazek codzienny w naszych szpitalach, zresztą także i w tym szpitalu. Proszę popatrzeć, jak mało mamy łóżek szpitalnych. Na dziesięć tysięcy mieszkańców. Kraje skandynawskie po sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści osiem łóżek, sąsiedzi N R D sto dwa, Czechosłowacja sto jeden. Norma W H O, Światowej Organizacji Zdrowia, przewiduje mniej więcej sto łóżek, a mam pięćdziesiąt pięć łóżek, tylko na dziesięć tysięcy mieszkańców. Oczywiście bardzo trudno przy takim uzbrojeniu, jeśli chodzi o diagnostykę chorób serca, o leki i wreszcie o y, pojemność szpitali, bardzo trudno epidemię zwalczać. Ona narasta, nam zagraża.
Innym przykładem kariery złowrogiej choroby, jaką jest rak płuc, jak wiemy, jest to banał, jest po prostu przyczyną tej kariery i jest palenie papierosów. Wiemy aż nadto dobrze, że z dziesięciokrotnia ono ryzyko raka płuc.
Mówi docent Tadeusz Lewiński, onkolog torakochirurg.
W ostatnim czasie tyle mówi się o zagrożeniu ekologicznym, że nie sposób nie mówić o raku płuca, najczęstszym nowotworze złośliwym u człowieka. Wskaźniki zachorowalności na raka płuca w naszym kraju kształtują się powyżej średniej światowej. Ale niepokoi fakt, że, przy, że wzrost umieralności na raka płuca, jego tempo jest dwa razy szybsze niż w jakimkolwiek innym kraju w Europie. Wzrost zapadalności na raka płuca obserwujemy w czasie, kiedy w wielu krajach zachodniej Europy wskaźniki w młodszych kohortach mężczyzn maleją. Od blisko czterdziestu lat znana jest zależność między paleniem papierosów a występowaniem raka płuca. Dym tytoniowy jest czynnikiem wywołującym raka płuca i jest czynnikiem wywołującym raka płuca u osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent chorych.
Przyjmuje się, że u połowy chorych, którzy nie palili papierosów, odgrywa moment pasywnego palenia. To znaczy przebywania w, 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 w dymie pochodzącym z papierosów wypalanych przez inne osoby przebywające w tym samym pomieszczeniu. Narażenie zawodowe wynikające z pracy w niektórych gałęziach przemysłów, zanieczyszczenie powietrza atmosferycznego odgrywa zdecydowanie mniejszą rolę. Przy czym jest większe u palacza papierosów. Chodzi o synergistyczny moment działania tych karcinogenów. Dla większości pracowników przemysłu, którzy palą, większe zagrożenie dla zdrowia stanowi papieros niż ekspozycja na negatywne czynniki środowiskowe występujące w przemyśle. Ryzyko zachorowania na raka płuca palacza papierosów jest dziesięcio, a nawet do trzydziestokrotnie większe niż osoby niepalącej. Przy czym zależy od wieku podejmowania palenia, od liczby dziennie wypalanych papierosów, od zawartości ciał smołowatych w wypalanym papierosie i długości czasu palenia. Kwestia dawki to jest moment zasadniczy w karcinogenezie tytoniowej. U palaczy, który, którzy zarzucają palenia, ryzyko zachorowania powoli zmniejsza się i przyjmuje się, że po piętnastu latach jest tylko dwukrotnie większe od ryzyka należnego osobie niepalącej. Czas, jaki upływa od podjęcia palenia do pojawienia się raka, zawiera się w granicach trzydziestu do czterdziestu lat. Wydaje się, że, i są na to dowody w innych krajach, że gdyby młodzi ludzie nie podejmowali palenia, a palacze zarzucili palenia, to po dwudziestu pięciu czy trzydziestu latach drastycznie zmieniłby się obraz epidemiologiczny raka płuca w naszym kraju. Moment profilaktyki, to znaczy niepodejmowania palenia, jest niezwykle ważny, ponieważ leczenie jest bardzo trudne i rak płuca w, przez dłuższy okres czasu nie wywołuje charakterystycznych objawów, to też diagnostyka jest niełatwa i niestety należymy do kraju, gdzie odsetek chorych leczonych jest zdecydowanie niższy niż w krajach sąsiadujących, już nie mówiąc o krajach zachodnich. Rak płuca nie jest jedynym nowotworem tytoniozależnym, także szkodliwość palenia no, rozciąga się na, na występowanie bardzo, bardzo wielu nowotworów i nie tylko nowotworów, także w moment no, zaniechania palenia albo ograniczenia Jest, ma podstawowe znaczenie epidemiologiczne i ekologiczne w naszym kraju.
Te dwa przykłady pokazują, że no, możemy się bronić przed tymi chorobami, które no, niezbyt fortunnie nazywa się cywilizacyjnymi. Jako społeczeństwo nie możemy powiedzieć, że to jest sprawa medycyny.
Ale w takim razie, e, zwykle jak mówimy o karierze, to myśl, myślimy o tym, e, że ktoś, kto tą karierę e, robi, jest ten jego sukces zależny od niego. A w danym przypadku to użycie słowa kariera jest troszkę o tyle, jak właśnie powiedziałem, przewrotne, że w gruncie rzeczy kariera danej choroby nie zależy od tego, jak dalece ta choroba jest efektywna, a raczej jakie warunki są, że ona może stać się efektywna.
Tak, jednak obstawiam przy, przy tym, że jesteśmy w jakiejś mierze panami swojego losu. Świadczy o tym chociażby to, że byliśmy w stanie, przy, no, wykorzystując informacje o, o, o chorobach zakaźnych, o, zmniejszyć zagrożenie tymi chorobami naszego, naszego pokolenia. I są kraje, w których zarówno choroby wieńcowej, jak i raka płuc ubywa i to jest zasługa społeczeństw tych krajów, bo tutaj także społeczeństwa te wykorzystują wiedzę, która się zgromadziła na, na etiologiczną wiedzę na temat tych chorób. I uważam, że jesteśmy na tym etapie organizacji społeczeństwa, na tyle jesteśmy postępowi, że, że panujemy nad znaczną częścią chorób zakaźnych, ale jesteśmy zapóźnieni, ponieważ dotychczas nie potrafiliśmy odwrócić rosnącej tendencji w występowaniu choroby niedokrwiennej serca, raka płuc, tak, Polska.
Dobrze, ale ludzkość czy Polska?
Bo ludzkość jest zróżnicowana.
Polska. Więc tak.
Ludzkość, są kraje, w krajach takich jak Stany Zjednoczone, Kanada, Australia, Nowa Zelandia, Wielka Brytania i, i większość krajów zachodu Europy, to zarówno częstość choroby niedokrwiennej już prawie z reguły, jak i, i niekiedy już także częstość raka płuc maleje.
Dobrze, ale w takim razie, jeśli, jeśli
Natomiast u nas rośnie. No, u nas rośnie. Uważam, że to jest skutek niedostatecznej organizacji życia społecznego, które na, organiza- z, z, powinno no, także uwzględniać przeciw, no, walkę z tymi podstawowymi plagami w tej chwili.
Czyli, czyli jeśli to jest tak, że sukces, jak pan to nazwał, choroby, jest nie sukcesem w gruncie rzeczy danych zarazków, czy yy, ja wiem, no, czynników endogennych organizmu. Nie jest to przesłanka genetyczna, nie jest to coś mu właściwego danemu człowiekowi czy danej populacji. Tylko jeśli to zależy od warunków, w jakich to się, czyli ten sukces jest niejako poddaniem się, niejako straceniem pozycji w walce o zdrowie. To w takim razie, jak pan oceni w tym, z tego punktu widzenia fakt, że Polacy mają inną na przykład częstość zachorowań na poszczególne choroby niż inna część świata? Pan podzielił tu na y, kraje bardziej rozwinięte, na kraje mniej rozwinięte, na ludzi żyjących w lepszych warunkach, ludzi żyjących w dobrych warunkach. Jak na tym tle pan opisze, mówimy dziś, czy Polacy są zdrowi. Więc w takim razie, jak Polacy, jak wygląda zdrowie Polaków na tle innych społeczności?
Jest to problem.
I teraz, przepraszam, opisuje pan już warunki, w jakich Polacy chorują. Nie jest to ich defekt genetyczny, nie jest to, na co oni są zdani. Tylko opisuje pan warunki, w których zachodzi dane zjawisko.
Sądzę, że jak na świat jesteśmy w dobrej sytuacji, jak na Europę jesteśmy w złej sytuacji. I to trzeba zmienić. Otóż w walce z chorobami usuwalnymi, takimi jak ostre choroby zakaźne, a także choroby cywilizacyjne, Światowa Organizacja Zdrowia no, zaproponowała program będący...
Zdrowie dla wszystkich w roku dwutysięcznym.
Tak, tak jest. I to...
No dobrze, ale to jest w gruncie rzeczy realne zdrowie dla Europy w roku dwutysięcznym, a nie dla świata.
Tak, tak, tak. Więc ta wersja, którą my usiłujemy przyswoić, jest wersją propagowaną przez Biuro Europejskie tej organizacji.
A dla Polski?
To ona składzie
A dla Polski, czy pan uważa, że to jest realne dla Polski?
sądzę, że jest realne. Jakkolwiek my mamy dodatkowe problemy w porównaniu z Zachodem i powinniśmy uwzględnić nasze trudności, których, no jest, mamy, których mamy więcej. Jak powiedziałem, nie do końca mamy opanowany problem chorób zakaźnych.
Ale czy pan nie mierzy sił na zamiary?
Nie ma wyboru, nie ma wyboru.
Ja jestem... No nie ma wyboru.
Musimy podjąć walkę z głównymi chorobami współczesności, również w naszym kraju.
Dobrze, ale jeśli...
Przecież Są pewne ślady już niezamierzonego sukcesu. Na przykład y, zaczyna maleć umieralność z powodu raka płuc w najmłodszej grupie mężczyzn. Jest to tendencja, od, która, od której zaczyna się odwrót raka płuc. Y, Ma, wiele sukcesów mamy niezaplanowanych, jest to jeden z nich, trzeba go pogłębić. W okresie polskiego kryzysu lat osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa y, mieliśmy spadek umieralności z powodu choroby wieńcowej i in, niektórych innych chorób, takich jak na przykład marskość wątroby, spowodowany zapewne no, tymi niedoborami, w, w, brakiem y, możliwości y, przynajmniej zachorowania. I nie, to wszystko jest, to, to, to tak.
No nasz, nasz czas się niestety już, już kończy. W związku z tym, jakby pan odpowiedział na to pytanie, czy Polacy są zdrowi, ale już rzeczywiście w dwóch zdaniach. Czy rzeczywiście jest pan takim optymistą? Bo z mojego podwórka, ja zajmuję się raczej tymi środowiskowymi uwarunkowaniami stanu biologicznego człowieka, to mnie to wygląda bardzo nieciekawie. Skąd pana optymizm?
Sądzę, że mamy w ostatnim ćwierćwieczu bardzo niepokojący wzrost częstości chorób przewlekłych. Ten, ten, te tendencje trzeba przezwyciężyć. To nie jest optymizm. To jest uświadomienie sobie nieuniknionej konieczności.
Czyli to jest konieczność i w tym kierunku musimy iść.
Taki.
No to myślę, że tym, tym optymistycznym słowem musimy zakończyć.